Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku internetowej Galerii Twórczości. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować wykonanie pisanki wielkanocnej. Zatem co będzie nam potrzebne? Będziemy potrzebować jajo ze styropianu wielkości około 10 cm, patyczek do szaszłyku, nożyczki, kolorowe wstążeczki, farba akrylowa, pędzelek płaski, może być syntetyczny, klej z werniksem i lakier matowy. Będziemy potrzebować również pięknych, kolorowych serwetek z motywami właśnie wielkanocnymi. Ja przygotowałam zajączki. Tutaj jeszcze chciałabym Wam pokazać gotowe właśnie piękne też wzory świąteczne na papieru ryżowym, tak? Ale myślę, że chusteczki też spełnią swoją rolę. No i moi drodzy, zaczynamy. Zaczynamy od przygotowania właśnie podłoża. Ja już wcześniej przesmarowałam jedną warstwą białą farbą akrylową, żeby właśnie pokazać Wam to szybciej. Teraz, moi kochani, centralnie tutaj z dołu, tak, nasze jajo nadziewamy, wbijamy patyczek, tak żeby się nam trzymało, ale będzie wygodniej właśnie malować. No i teraz wybieramy nasze ulubione kolory. Ja przygotowałam odcień taki pudrowy róż. Tutaj jeszcze troszeczkę dodałam bieli i mieszamy. Mieszamy. Taki jasny właśnie pastelowy róż uzyskaliśmy. I teraz musimy pomalować. Ten pędzelek właśnie płaski świetnie się właśnie sprawdza. Szybciutko i w miarę, zobaczcie, równomiernie pokrywa to jajo. I tu jeszcze kawałeczek.
Zostało do pomalowania i mamy już pierwsza warstwa nałożona. I teraz musimy poczekać, aż przeschnie. Nasze jajeczko pomalowałam dwukrotnie, wysuszyłam, tak żeby ta farba była rozłożona równomiernie. I teraz przystępujemy do przyklejenia elementów wybranych z serwetki. Nie? Wybrałam zajączki i teraz, słuchajcie, to jest bardzo ważne, ponieważ serwetka ma trzy warstwy i trzeba oddzielić od siebie te warstwy i tylko zostawić właśnie tę pierwszą z tym nadrukiem. I teraz trzeba delikatnie, o tak, chwycić i zobaczyć właśnie, dopasować właśnie do naszego jajeczka, w którym miejscu chcielibyśmy przykleić. Ja myślę, że w tym miejscu będzie idealnie. I teraz zaczynamy nakładać klej z werniksem centralnie od środka i przeciągamy do końca. Musimy robić to delikatnie, żeby nam się ta chusteczka, ta serwetka nie podarła. Dokładnie do samego końca te brzegi musimy sprawdzać, czy nam się to pokryło. Tak, i tu jeszcze fragmencik. Dobrze. Mamy przyklejone.
I też musimy teraz pozostawić właśnie do wyschnięcia. Po przyklejeniu drugiego króliczka będziemy teraz malować lakierem matowym. Musimy to ładnie przesmarować z góry na dół. Daje piękny efekt. Tak. Dobrze. Już prawie przesmarowane. Można też dwukrotnie przesmarować. Tak. Dobrze. Po wyschnięciu teraz będziemy dekorować naszą pisankę piękną wstążeczką. I tutaj przyczepimy ją. Może tą mniejszą wezmę. Od góry. Możemy sobie tutaj tak docisnąć, żeby się dobrze trzymało. I proszę bardzo, mamy gotową pisaneczkę z wykorzystaniem, przepraszam, techniki decoupage. Mam nadzieję, że pochwalicie się swoimi pracami. Proszę, żebyście przysyłali na adres Miejskiego Domu Kultury. Wszystkie prace będę udostępniała na naszej stronie. Życzę Wam spokojnych, zdrowych świąt i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!